Zacznijmy od tego, jaka jest różnica między cukrami a węglowodanami. Wielu osobom wydaje się, że te terminy możemy stosować zamiennie. No nie do końca. Węglowodany jest to ścisła grupa. Grupa o ścisłej definicji, taka, która składa się, grupa związków, taka, która składa się z atomów węgla, wodoru oraz tlenu. I gdzie te pierwiastki, atomy tych pierwiastków występują w stałej proporcji. W proporcji takiej jak w cząsteczce wody. Jeśli mamy cząsteczkę wody H dwa O, to proporcja atomów wodoru do atomów tlenu wynosi dwa do jednego. Na początku, na początku istnienia chemii organicznej, kiedy te związki były badane, zakładano, że węglowodany to są właśnie takie cząsteczki wody połączone z węglem, więc właśnie, że spełniają taki wzór. I dlatego ten stosunek w węglowodanach ilości atomów wodoru do tlenu musi być zachowany. Jeśli sobie przeanalizujemy niektóre cząsteczki, przykładowo cząsteczkę glukozy w wzorze sumarycznym C sześć H dwanaście O sześć, okaże się, że ten stosunek jest dokładnie taki jak w cząsteczce wody. Ale nie zawsze tak jest, bo jak spojrzymy na ten poniższy przykład deoksyrybozy, której wzór sumaryczny to jest C pięć H dziesięć O cztery, to już widzimy, że nie uda nam się tego skrócić do postaci dwa do jednego. To najwyżej pięć do dwóch. Więc tego typu cukry już zgodnie z definicją nie powinny być nazywane węglowodanami. Także pamiętajmy. I zatem bezpiecznie jest po prostu zapamiętać sobie taką wskazówkę, że ten termin cukry jest bezpieczniejszy, jest szerszy, można go używać w większej ilości odniesień, więc po prostu można się nim posługiwać. A jaka jest taka definicja po prostu cukrów? Że cukry to są węglowodany oraz właśnie pochodne węglowodanów otrzymywane w wyniku redukcji lub utlenienia różnych grup hydroksylowych lub karboksylowych, karbonylowych, przepraszam, które będą występować w cząsteczkach cukrów, tych węglowodanów. Przejdźmy dalej. Takie przypomnienie z chemii organicznej, że cukry mogą występować w dwóch postaciach, w postaci łańcuchowej albo w postaci taflowej. No i w związku z tym są różnie przedstawiane. Albo wzorem Fischera, właśnie jako taki szkielet podłużny, łańcuchowy, albo w postaci wzoru taflowego Hawortha. No i w zasadzie ta projekcja jest częściej spotykana, jeśli chodzi o biologię. Ale każda z tych cząsteczek przedstawia ten sam cukier, w tym przypadku glukozy. Czasami ten wzór Fischera jest rozbudowany o taki mostek tlenowy, który się tworzy w cukrach.
No i też takie drobne uzupełnienie dla osób, które nie pamiętają, że każde tutaj e, to skrzyżowanie czarnych linii po prostu oznacza miejsce, gdzie występuje atom węgla. Cukry mm, proste, czym są cukry proste, o tym jeszcze za chwilę, dzielą się na aldozy i ketozy w zależności od tego, czy będą posiadać grupę aldehydową czy ketonową. Jeśli posiadają grupę ketonową, czyli po prostu mm, węgiel połączony z tlenem wiązaniem podwójnym z dwoma wiązaniami wolnymi, no to mamy tą ketozę. Jeśli posiada grupę aldehydową, czyli węgiel połączony z wodorem i z tlenem, jednym wiązaniem wolnym, jest aldoza. I często te cukry będą miały taki sam wzór sumaryczny, na przykład C sześć H dwanaście O sześć, ale ze względu na zawartość innej grupy będą innymi cukrami. Taki sam wzór ma właśnie glukoza i fruktoza, ale przez to, że mają inne grupy, są innymi cukrami, ich cząsteczki też koniec końców wyglądają inaczej. Także sam wzór sumaryczny jeszcze o niczym nam nie mówi. A tutaj graf, który w końcu nam pokazuje, jak te cukry się dzielą, jaką mamy systematykę w obrębie tej grupy. Więc przede wszystkim cukry dzielimy na cukry proste i cukry złożone. Cukry proste to tak zwane monosacharydy i tutaj wyróżniamy różne grupy ze względu na to, ile atomów węgla występuje w cząsteczce. Mamy triozy, pentozy, heksozy. To są trzy najważniejsze grupy, które pojawiają się w szkole średniej na lekcjach biologii. Ale poza tym są również inne grupy, są na przykład heptozy, czyli miałyby one siedem atomów węgla, ale one są mało istotne biologicznie. Jeśli chodzi o cukry złożone, to są to cukry, które powstają z monomerów cukrów prostych, czyli z reszt cukrów prostych. Jeśli tych reszt jest między dwa a dziewięć, mówimy o oligosacharydach. I najważniejszą tutaj grupą są disacharydy, więc one składają się z dwóch reszt. A jeśli mają powyżej dziesięciu reszt, to są to tak zwane polisacharydy. No i omówmy sobie każdą z tych grup. Zwróćmy uwagę na te podgrupy cukrów prostych. Zacznijmy od triozy i w zasadzie mamy jedną istotną triozę, jest to tak zwany aldehyd glicerynowy. Dlaczego on jest ważny? Ponieważ on jest pierwszym produktem fotosyntezy. Metabolizmu nie będziemy teraz omawiać, ale fotosynteza jest procesem, który pozwala związkom nieorganicznym przejść w związki organiczne. Później te związki organiczne budują ciało fotoautotrofów, czyli roślin, a inne organizmy zjadają te rośliny, później te inne organizmy są zjadane przez kolejne, więc fotosynteza, mówiąc w skrócie, jest źródłem związków organicznych w przyrodzie tutaj na Ziemi.
A tą pierwszą cegiełką, która daje początek wszystkim związkom organicznym, jest właśnie aldehyd glicerynowy. Jako pierwszy produkt fotosyntezy, to z niego później komórki roślinne mogą budować jakieś związki bardziej złożone. Chociaż to jest trioza, chociaż to jest cukier, mogą z niego powstawać inne cukry, na przykład heksozy, glukoza, ale mogą też powstawać kwasy tłuszczowe czy aminokwasy. Kolejna grupa to są pentozy. I tutaj wyróżniamy dwie istotne pentozy. Rybozę C pięć H dziesięć O pięć oraz deoksyrybozę C pięć H dziesięć O cztery. Ten przedrostek deoksy oznacza D bez oksytlenu. No i faktycznie tak widzimy, że deoksyryboza jest po prostu pozbawiona jednego tlenu względem rybozy. Obie te pentozy będą e, miały istotne znaczenie, ponieważ będą brały udział w tworzeniu nukleozydów. A nukleozydy to taka grupa związków organicznych, które mają wiele swoich pochodnych i te pochodne będą spełniały wiele ważnych funkcji. O tym też sobie powiemy w ramach tego filmu. No i heksozy. Wszystkie heksozy mają wspólny, e, może nie wszystkie, są wyjątki, ale te, które nas interesują, mają wspólny wzór sumaryczny C sześć H dwanaście O sześć, jest to glukoza, fruktoza, galaktoza, sorboza. Najważniejsze są w zasadzie glukoza i fruktoza. Będą one głównie pełnić funkcję energetyczną, ale też będą właśnie z tych heksoz powstawać różnego typu disacharydy, polisacharydy, więc również pod tym kątem mają swoją istotną biologiczną funkcję. Tutaj mamy przedstawione właśnie glikogen, celuloza, więc polisacharydy powstające z heksoz, glukozy przede wszystkim. No i mamy przedstawiony na przykład taki związek pochodną nukleozydu, która jest nazywana A T P i widzimy tutaj, że ta pentoza występuje. Reszta tej pentozy, dokładnie rybozy u podstawy tej cząsteczki. Przejdźmy dalej do już dwucukrów. Dwucukry, które właśnie się składają z reszt heksoz, będą się łączyć wiązaniem nazywanym wiązaniem O-glikozydowym. Jak sobie utrwalić tą nazwę? Wiele osób zapomina tej nazwy. Glikozydowe, czyli jak gdyby po prostu cukrowe, tak w uproszczeniu. A stąd to O, że w tym wiązaniu takim łącznikiem jest atom tlenu, więc to jest w zasadzie tlen glikozydowe. Nie jakieś tam przypadkowe O, tylko O, które symbolizuje tlen, oksygen. No i to wiązanie O-glikozydowe występuje w dwóch postaciach. Alfa, możemy powiedzieć, że jest to wtedy takie wiązanie proste, lub beta, które wymaga rotacji cząsteczek. To jest rzecz troszeczkę złożona, którą mm, omówimy sobie troszeczkę później, kiedy będziemy mieli taką ładną ilustrację, yy, która po prostu dobrze to zobrazuje.
Tutaj mniej więcej już mm, też to widać, więc już teraz o tym wspomnimy, ale później sobie dodamy taki szczegół. Więc zwróć uwagę, że jeśli mamy to wiązanie typu alfa, które występuje tutaj, to te cząsteczki są jak gdyby tą samą stroną zwrócone do góry. Powiązanie przyjmuje taką postać mostka, troszeczkę litery U, ale obie te cząsteczki są zwrócone do góry tą samą stroną. Jeśli mamy wiązanie beta, które się znajduje poniżej, to te cząsteczki też są zwrócone do góry tą samą stroną, ale wtedy to wiązanie musi przyjąć taką dziwną postać. Ono musi się jak gdyby tak skręcić. I wróćmy teraz może troszeczkę wyżej. Tutaj. I tutaj mamy celulozę. W celulozie też występuje wiązanie typu beta, ale mimo to zostało ono przedstawione w takiej formie prostej. No to zwróć uwagę. Teraz te cząsteczki, które są tutaj połączone, nie znajdują się tą samą stroną do góry w tym zapisie. Więc o to tutaj chodzi, dlatego tak w skrócie możemy powiedzieć, że to wiązanie typu beta jest rotujące. Bo nie będziemy wchodzić w cały ten mechanizm tworzenia się wiązań beta, z czego on wynika, z budowy tych cząsteczek, z ich izomerii i tak dalej. To nas nie interesuje. To jest już zbyt skomplikowane i to już jest chemia organiczna. Na biologii po prostu zapamiętaj, bo czasami w zadaniach trzeba to rozpoznawać, że jeśli mamy wiązanie alfa, to to wszystko jest w jednej płaszczyźnie. A jeśli jest wiązanie beta, albo to wiązanie jest skręcone i przedstawione w postaci takiej litery N, albo po prostu te cząsteczki są przekręcone względem siebie o sto osiemdziesiąt stopni. No dobrze. I przechodzimy dalej. Jakie mamy te dwucukry, z czego one powstają? Przede wszystkim mamy sacharozę, połączoną, w której występuje wiązanie alfa-oglikozydowe i składa się ona z reszty glukozy i fruktozy. Oba te cukry są cukrami energetycznymi, będą mogły zasilać proces oddychania komórkowego, brać udział w tak zwanej glikolizie. Glukoza przede wszystkim w komórkach zwierzęcych, fruktoza często w komórkach roślinnych. A czym jest sacharoza? Sacharoza to tak zwany cukier transportowy, czyli cukier, który będzie występował w soku floemowym u roślin. Jeśli nie omawiałeś botaniki, jeśli od biochemii zaczynasz swoją przygodę z biologią, no to musisz wiedzieć, że sok floemowy u roślin jest takim odpowiednikiem krwi, więc w nim będą transportowane różne substancje odżywcze w obrębie rośliny. I właśnie sacharoza jest tym cukrem, który będzie u tych roślin pływał. Takim cukrem transportowym u zwierząt z kolei będzie glukoza. No i na razie to są takie najważniejsze rzeczy. Kolejny dwucukier to jest laktoza, więc cukier znany z mleka ssaków, która to składa się z glukozy i galaktozy połączonych wiązaniem beta-oglikozydowym. I mamy maltozę, wiązanie alfa i dwie reszty glukozy i celobiozę, wiązanie beta i dwie reszty glukozy. Więc widzisz, że różnica pomiędzy maltozą a celobiozą to jest tylko rodzaj wiązania. Natomiast łatwo jest też utrwalić te dwucukry, ponieważ w każdym z nich występuje przynajmniej jedna cząsteczka glukozy, drugą cząsteczkę musimy jak gdyby sobie wymyślić. W laktozie jest to proste, ponieważ galaktoza to jest to skojarzenie, które możemy zbudować, a w sacharozie, jeśli sacharoza jest cukrem transportowym u roślin, a fruktoza popularnym cukrem energetycznym, no to siłą rzeczy muszą one właśnie występować w jednym organizmie. I polisacharydy. Jeśli chodzi o polisacharydy, no to tutaj występuje pięć takich, w zasadzie sześć cukrów, które musimy znać. Przede wszystkim celulozę, która jest polimerem glukozy połączonych, reszt glukozy połączonych wiązaniem beta. I celuloza będzie podstawowym cukrem, który będzie budował ściany komórek roślinnych oraz protistów roślinnych. Później mamy amylozę, jest to również polimer glukozy połączony wiązaniem alfa, podobnie jak amylopektyna, też polimer glukozy z wiązaniem alfa. I ta amyloza i amylopektyna będą składać się w cząsteczkę nazywaną skrobią, która czasami jest po prostu, wiele podręczników nie mówi o amylozie i amylopektynie, tylko właśnie o skrobi. Ale w rzeczywistości ta skrobia się składa z takich różnych fragmentów na przemian właśnie tej amylozy i amylopektyny. Kolejny, a jaka jest rola skrobi? O, jeszcze tak sobie powiedzmy, skrobia jest cukrem zapasowym u roślin, co oznacza, że jest, jeśli w ich organizmie cukier będzie występował w nadmiarze, za dużo będzie fruktozy, nie będzie się dało jej wykorzystać na potrzeby oddychania komórkowego i za dużo też będzie sacharozy, no to ta sacharoza będzie sobie spływać gdzieś do miejsca właśnie takiego odkładania i będzie przemieniana na skrobię. Później mamy glikogen i glikogen, podobnie jak skrobia, jest cukrem zapasowym, ale w organizmach zwierzęcych, więc również jest polimerem glukozy z wiązaniem alfa. No i mamy chitynę. Chityna ma wiązanie beta i jest polimerem tak zwanych glukozoamin, więc to jest po prostu glukoza połączona z grupą aminową, czyli w zasadzie już taka pochodna cukru. Ta chityna pojawia się nam w dwóch miejscach w biologii. Przede wszystkim buduje ściany komórek grzybiczych, ale też pancerzyki grupy zwierząt nazywanej stawonogami, więc różnego typu owady, osy, muchy, ale też na przykład pajęczaki, kleszcze, skorpiony, kraby, raki i tak dalej. Jak wyglądają te polisacharydy? Właśnie w ten sposób, więc tutaj mamy przykład glikogenu, który ma cząsteczkę rozgałęzioną, posiadającą wiązanie alfa. Te wiązania alfa mogą też występować w kilku typach, ale to również już na biologię rozszerzoną jest za dużo. W każdym razie do zapamiętania, że cząsteczka rozgałęziona i z wiązaniem alfa. A celuloza cząsteczka prosta z wiązaniem beta, więc takie tutaj porównanie. Porównanie, które właśnie zakłada, że jeśli coś jest cukrem zapasowym, to dominują tam wiązania alfa, które są łatwiejsze do zerwania przez enzymy, więc ten cukier zapasowy szybko może wrócić do tej postaci cukru prostego i być wykorzystywany. No i zazwyczaj też ma taką postać rozgałęzioną. A jeśli coś jest cukrem budulcowym, jak celuloza, jak chityna, ma wiązanie beta, które jest dużo mocniejsze i zazwyczaj ma taką właśnie postać łańcuchową.